Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale i dzisiaj my gramy w Talking Friends. I ja czuję, że dzisiaj u nas się pojawi jakiś special guest, więc przed tym jak zacząć, zostawcie lajka i suba z dzwonkiem, a my zaczynamy. Dobra, słuchajcie, to jest dzień numer dwa i u nas się pojawił Talking Hank, tak? On się pojawił? <gasps> Patrzcie. Wow. Jak w pierwszy raz gram, ale gram nie pierwszy raz, jasna sprawa. Na wszystkie odcinki z Talking Friends wbijajcie na playlistę i tam zobaczycie dużo odcinków z Talking Friends. Dawajcie ich, nakarmimy od razu, jasna sprawa. Bierzcie wszystko. My teraz mamy dużo jedzenia. Czemu ona nic nie chce jeść? Czemu ten ekranik nie reaguje na nią? Spoczko. Angela, no zjedz coś. Ona jak duch jest. Angela, ty jesteś jak duch. Co jest grane? Dawajcie Henku. Henku zaraz pewnie odbije. Patrzcie, no odbiło trochę. Dobra. No i pięknie. I idziemy zobaczyć, co u nas tam się dzieje dzisiaj. Oh my god. Dobra, dawaj najpierw. Się zaczyna toalety, patrzcie, wszyscy chcą do kibla, więc idziemy wszystko to załatwiać. No jestem ciekaw, kto tutaj dzisiaj się pojawi, naprawdę. Boż! Srańko sikańko, matko jedyna. Bo jest takie słowo? Jest chyba. Boże, zabierzcie tą reklamę, patrzcie, ta reklama takie chodzi i chodzi przed nami. Szybko, szybko się załatwiamy, chłopy, chłopy, dawajcie, no dziewczyna czeka przecież. Dawaj, już Angela już nie mogła się powstrzymać. Możesz zrobić w basenie. <clears throat> No tak, pieski się boją wody, co nie? Napiszcie w komentarzach, czy pieski w ogóle się boją wody, czy nie. A, tutaj się pojawiają top komentarze z poprzedniego odcinku, więc jeżeli chcesz się pojawić też tutaj, wiesz, co trzeba zrobić. Tak, Tom, dawaj wychodzisz. Boże, patrzcie, jakie one... One chyba zja zjadli jakiegoś kepsa, co nie? Dzisiaj. <clears throat> Takiego mocnego. Tom, poczekaj. Piesek musi się załatwić. Ty jesteś kotem, możesz na podwórku to wszystko zrobić, wiesz co? Tutaj sikaj sobie, no. Boże, oni nic, on nic nie chce robić w ogóle, patrzcie na niego. Oh my godness. No jak tam? Jak tam? Dawaj kolejny. Boże, patrzcie, jak długo wszystko się dzieje. Matko jedyna, Angela tam w ogóle. <clears throat> Bez komentarzy, wiecie co, no. Przecież nic nie mogę zrobić z nim, słuchajcie, to jakieś naczarowane dzisiaj sranko. Dobra, ona już załatwiła się, się załatwiła. Okej, Angela, idziemy sprzątać? No dawaj sprzątaj, sprzątaj, dawaj. Boże, czemu nie? Hm? Myślę, że dzisiaj będzie bardzo ciekawy odcinek, co nie? Mi się wydaje, że tak. Będzie grubo. Jak zawsze w sumie, co nie? Tak, come on, ona sprząta. No chłopy, dawajcie już tak długo można nie srać, proszę was bardzo tutaj, no. Mm, mm, come on, guys. Co oni tam robią?
Ej, a co tu u nas tutaj się... U nas się odblokował, odblokował nowy album, co nie? Mhm. Gdzie to? Dawajcie na razie raz. O, a, tylko dwie. Okej. Smutno, przykro, ale już mamy trzy albumy mamy? cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, jakieś karteczki nowe. A skąd te karteczki się wzięły? Gdzie te karteczki? O, tutaj. Dawajcie otwieramy, co u nas tam się pojawiło. O, kawałek Gingera, kawałek Becky i, i Bena? Pff. No dawajcie to wszystko powklejamy. Let's go. Let's go together. Dobrze, okej. Karteczki zbierać albumy to ja lubię. Angela tak długo sprząta. Tutaj w ogóle dziś... O, okej. Chcesz coś zmiksować? No jak zawsze. Sushi. I oto coś, co nie? I co nam wyszło? Dawaj pij ten super koktajl. O, o. Coś mu chyba jest trochę niedobrze, co nie? Um, co mu jest? Trochę śmierdzi, co nie? <laughs> Biedny. Boże, co z, to, z tą Angelą dwa tutaj? Oki, a ten chce się bawić. No masz, proszę cię, baw się. Ja mam taki, oj, a co ja muszę z tym zrobić? Patrzcie, jaki tam deszcz leje, Boże, tak jak u nas, słuchajcie, oh my god. Wszystko się dzieje online. Ktoś jakieś zasługi już tam, może, może? Mhm, nie. Prawie, prawie, prawie. Żadnych prezentów. Okej. A dawajcie zrobimy Angeli coś. Dawajcie o to. <clears throat> No i jasna sprawa, że pieprz. To chyba będzie grubo. Dawajcie zobaczymy, co z nią się stanie. Ten chodzi jakiś zielony. <gasps> Angela! Co jej się stało? Czemu ona się zrobiła jak z kamienia? Czy z metalu? Boże, biedna. Dobra, i dawajcie jeszcze zrobimy tak samo Henku. Od dzisiaj będziemy robić różne dziwne koktajle. My nie chcemy oglądać tą reklamę? My nie chcemy oglądać tą reklamę. Dawajcie tą krewetkę, czy nie wiem co to jest i... I pizzę. Oj, też jakiś dziwny koktajl nam wyszedł. Dawajcie zobaczymy, co się stanie um, z Henkiem. Henk, chodź tutaj. Z każdym coś się stało, więc dawaj zobaczymy, co się stanie ze, z, z tobą. Come on. O, ale grubo. No ten żyje. A co u nas w lodówce? Dawajcie im coś zakupimy, co nie? O, to jest fajne. Potem, jak zawsze, dawajcie jabłki.
Mm, awokado, banany, pączki. No to, to jest piękne jak zawsze. I taki deser komuś. Angela, dla ciebie będzie deser. Tak, let's go. Let's go. On chce grać w Monopolię? Dawajcie zagramy. Boże, to jest prawdziwa gra. Let's go. Tak, musimy pokonać tego czerwonego, co nie? Myślę, że nam się uda, co nie? Dwa. O nie. Dawaj dwa, dwa. Ach, cztery. Przykro. Dwa, trzy, okej. Come on, dwa. Może być. O nie. Dawaj sześć. O nie. Kto tu zaraz przegra? Dwa. Jest. Cztery. O nie. Come on, trzy. Nie jest tak źle. Czwóreczka. Musi jedynka wypaść temu czerwonemu. O, szóstka, super. Jest! Haha. Kto tu wygrał? Oj, nie wygrał. Pięć, ops. Dawaj trzy. Okej, nie jest źle. I... Ech, nie. Nie wierzę, że przegramy. Come on, dwa, dwa, dwa. Jest! Banda, wygraliśmy. Yes! No i teraz możemy jechać na zakupy. A teraz jedziemy na zakupy i zobaczymy, co nam tam wypadnie. Trata, tara, tata. Dawajcie tutaj. Zobaczymy, co tutaj w ogóle jest. Come on, jabłki. Ok, dwadzieścia monet. Banany, super karteczki i pączki. Dobra, dawajcie zobaczymy, co nam wypadnie w tych kartkach. Może coś tam ekskluzywnego. Jest. Co to jest? Co to jest? A, to musi być tutaj, okej, dobra, Boże, może być. Dalej. Tak i tutaj. No, jak na drugi dzień to może być, co nie? Dobra, idziemy z powrotem. Boże, wszyscy chcą spać. O nie. Co tu się dzieje? Czemu nie wszyscy chcą spać nagle? Coś się stało. Ty też chcesz spać? Boże, nie, patrzcie, co tu się dzieje. Kochani, nie śpijcie, nie śpijcie. Chodź tutaj.
Co się dzieje? Widzicie, oni jakoś nagle deszcz i oni chcą spać. Co się dzieje?
No siema dzieciaki, ha, ha, ha.
Oh my god.
Nikt się nie spodziewał?
Angela, nie idź tam.
Co u was tutaj się dzieje ciekawego?
Ale po co ty jesteś tutaj?
Żeby was tutaj nastraszyć.
Nikt ciebie się nie boi.
Zaraz zobaczymy. Idźcie spać, idźcie spać.
Ja jestem przystosowany do tego, żeby nie spać o trzeciej w nocy.
Rano czy późno i tak nie dać rady i pójdziecie spać.
No zobaczymy, zobaczymy.
Wy w ogóle znacie, kim ja jestem?
My nie znamy, kim ty jesteś. Kochani, wy znacie w ogóle, kto to jest? Napiszcie w komentarzu.
Będę was śledził, ha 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 ha.
Angela, gdzie ty idziesz?
Do zobaczenia wkrótce.
Pa, pa. Dobra, on zniknął, słuchajcie, musimy ich szybko położyć, ale ja będę ich pilnował, żeby on naprawdę nie przyszedł do nas tutaj, wiecie.